Cześć, w tym odcinku powiem Ci o 15 najczęściej popełnianych błędach w języku polskim. To są takie błędy, które ja słyszę najczęściej i które najbardziej mnie denerwują, więc można powiedzieć, że jest to w pewnym sensie subiektywna lista. Numer 1. Te. Te to jest przymiotnik wskazujący używany wyłącznie w liczbie mnogiej, więc nie można powiedzieć te śniadanie, te krzesło, te dziecko. Te to jest tylko i wyłącznie liczba mnoga. Numer 2. Ilość i liczba. O tym nie wie praktycznie nikt. Wiedzą o tym osoby, które mają do czynienia z językiem zawodowo, na przykład, nie wiem, pisarze, dziennikarze, tłumacze i tak dalej. Między tymi dwoma słowami jest różnica. Ilość dotyczy rzeczowników niepoliczalnych, natomiast liczba dotyczy oczywiście rzeczowników policzalnych. Więc ilość może być czasu, wody, chęci, powietrza, piasku, natomiast liczba może być na przykład osób, więc wyrażenie ilość osób jest niepoprawne, ponieważ te osoby można policzyć. Numer 3. Żeśmy. Żeśmy coś zrobili. Wiele osób ma taką skłonność, żeby mówić na przykład wczoraj żeśmy poszli do kina, zamiast wczoraj poszliśmy do kina. Nie mam pojęcia, skąd to się bierze. I to nie jest błąd zawsze. To jest błąd w tym konkretnym zdaniu na przykład. Bo konstrukcja żeśmy coś zrobili nie jest niepoprawna. Tylko to, że musi mieć swoje uzasadnienie, musi wynikać z konstrukcji czasownika. Więc jeżeli w zdaniu mamy taką strukturę, na przykład, nie wiem, powiedział, że, to możemy tak to zdanie przekształcić, żeby powiedzieć żeśmy i wtedy to będzie jak najbardziej poprawne. Natomiast to, że nie może się brać z powietrza. Numer 4. Ubrać coś. Na przykład ubrać kurtkę. To mnie bardzo denerwuje. Ubiera się ludzi, natomiast ludzie ubierają się w coś. Numer 5. Są to daty. Na przykład 11 listopad. To ile jest tych listopadów? 30? Nie, listopad jest jeden. Natomiast mówimy o 11 dniu miesiąca listopada, więc poprawne wyrażenie to 11 listopada, a nie 11 listopad.
Numer 6. To też są daty, ale tym razem chodzi o lata. Rok 2014. Nie, to jest rok 2014. Czy powiedziałbyś na przykład rok 2338? No nie. Jest tutaj jeden wyjątek i jest to rok 2000. 2000. Wtedy mamy do czynienia z rokiem 2000. Natomiast wszystkie lata następujące po nim są to lata takie jak rok 2014, 2015 i tak dalej. Numer 7. Są to końcówki on i om. I to widać wyłącznie w postaci pisanej, ponieważ jak mówimy, trudno jest często rozróżnić te dwie końcówki. No, bardzo często widać to w internecie, w jakichś komentarzach, gdzie ktoś pisze na przykład ludziom z on na końcu zamiast om. Nie mam pojęcia, z czego to wynika. Być może kiedyś ktoś jakoś zakodował sobie, że końcówka om jest niepoprawna i teraz zawsze pisze on. Nie, obie te końcówki są poprawne w zależności od tego, z jakim słowem mamy do czynienia. Numer 8. Półtora i półtorej. Tutaj zasada jest bardzo prosta. Półtora to rodzaj męski, a półtorej to rodzaj żeński, więc półtora miesiąca, półtora roku, natomiast półtorej godziny, półtorej minuty. Numer 9. Pójść gdzieś na pieszo albo na boso. Nie ma czegoś takiego. Można pójść pieszo albo na piechotę, ale nie można pójść na pieszo. Tak samo można chodzić boso albo można chodzić na bosaka, ale nie można chodzić na boso. Numer 10. Po prawo, po lewo. No nie, tak się nie mówi. Po prawej, po lewej. Numer 11. W cudzysłowiu. Tutaj jest bardzo prosta zasada, o której pewnie słyszałeś już w szkole. Odmienia się to tak samo jak rów. Więc w rowie, w cudzysłowie, a nie w cudzysłowie. Numer 12. To jest moja perełka, bo prawie nikt o tym nie wie. Jest to wyrażenie odnośnie czegoś. Poprawna forma to jest odnośnie do czegoś, bo coś odnosi się do czegoś. Więc poprawnie powinno być odnośnie do. Jeżeli o tym nie wiedziałeś, to nie przejmuj się, bo należysz do 99% ludzi, którzy o tym nie wiedzą, albo nawet więcej.
Numer 13. To jest moim zdaniem kalka z języka angielskiego. Często ludzie mówią, że ktoś wydaje się być jakiś. Natomiast można by było powiedzieć, wydaje się jakiś. On wydaje się miły, zamiast on wydaje się być miły. To być jest tam kompletnie zbędne i to jest po prostu kalka z języka angielskiego. Numer 14 to odmiana nazw własnych obcojęzycznych. I chodzi mi tutaj konkretnie o stosowanie apostrofów. Wiele osób ma takie przekonanie, że jeżeli odmieniamy jakieś zagraniczne słowo, na przykład, nie wiem, nazwisko czy jakąkolwiek inną nazwę własną, to zawsze musimy tam wstawić apostrof między tą nazwą a końcówką, którą dodajemy. Natomiast to nie jest prawda. To zależy od bardzo wielu czynników. Nie będę tutaj podawał wszystkich przykładów, bo zajęłoby to sporo czasu. Ale weźmy taki przykład. Załóżmy, że jest jakieś nazwisko, które kończy się na e nieme. Są takie na przykład w języku francuskim czy w angielskim. Załóżmy, że jest taki aktor Christian Bale. I on ma w nazwisku na końcu nieme e. Więc jeżeli chcemy powiedzieć o nowej roli Christiana Bale'a, to piszemy to B-A-L-E apostrof A. Tego E nie możemy wyrzucić, no bo ono jest częścią nazwiska, ale po to, żeby oddzielić to nieme E od końcówki, którą dodajemy, wstawiamy tam obowiązkowo apostrof. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć, że, a właściwie napisać, że ktoś coś do nas napisał na Facebooku, to tutaj apostrof nie jest konieczny, a wręcz nie powinno go być. Nie można go użyć. Więc zapiszemy to łącznie, bez użycia apostrofu. Numer 15 to różnego rodzaju pleonazmy, czyli takie wyrażenia, połączenia słów, z których jedno jest zbędne, ponieważ oba niosą to samo znaczenie. Na przykład cofać się do tyłu. No jeżeli ktoś się cofa, to wiadomo, że do tyłu, nie da się cofać do przodu. I tutaj można podać bardzo, bardzo wiele przykładów. Najpopularniejszym jest masło maślane, ale oczywiście nikt tak nie mówi na co dzień. Mam jeszcze jeden dodatkowy punkt, 16, który trudno nazwać błędem, Ale jest to coś, co na pewno powinniśmy wyeliminować i są to różnego rodzaju wtręty. Zauważyłem, że one stają się coraz popularniejsze w ostatnim czasie. Są to często takie wtręty, które jak się nad tym zastanowić, to nie wiem, zdradzają takie zawahanie, niepewność tego, kto je stosuje. Na przykład wiele osób często używa słowa jakby albo gdzieś tam. I to sprawia, że osoba, która tego słucha, po pierwsze, jeżeli jest wyczulona na to, no to się denerwuje, a po drugie ma wrażenie, że to, co ta druga osoba mówi, jest mówione właśnie bez przekonania. Więc postaraj się zauważyć u siebie, czy stosujesz takie wtręty. Możesz zapytać kilka osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu, czy coś takiego zaobserwowały. Więc to by było na tyle. Jeżeli nauczyłeś się czegoś z tego odcinka, to bardzo dobrze. Nawet jeśli to będą 2-3 rzeczy, to będę przeszczęśliwy.